Jesteśmy niewielką firmą i robimy to bardzo powoli. No, fajnie byłoby popracować z jakimś dużym software house'em, który by nas wspomógł. To byłoby moje marzenie, tak, żeby coś takiego zrobić. Idziesz do jakiegoś urzędu, proszą cię o zaświadczenie, że nie zalegasz z podatkami, zaświadczenie z ZUS-u.
Tak.
Dwa urzędy państwowe i ty musisz pójść z jednego do drugiego, przyjść z tą karteluszką i powiedzieć, że nie zalegam. Jaki jest tego sens? Totalna logika, tam nie ma żadnej magii, po prostu tak trzeba zrobić, żeby było prościej. Jeśli masz kilka rzeczy, które masz rozproszone w paru miejscach, wystarczy je zebrać i po prostu dać obywatelowi przez urzędników. Urzędników w ogóle tam połowy pewnie nie powinno być, zaraz się na mnie urzędnicy obrażą.
Ten fotel czeka na Ciebie. Twoja firma to więcej niż biznes. To Twoja historia. Opowiedz ją w momentach. Napisz do nas.
Partnerem programu jest The Shire, Beyond Coworking. Partnerem kanału jest Visa Service, właściciel platformy notberg.com.
Wciąż jest tak, mamy super elektroniczne wszystkie rzeczy i w ogóle, a ja dostaję formularz i tutaj imię i nazwisko, prawda, i źle wypełnię, muszę skreślać od nowa i parafkę stawiać, bo źle postawiłem w jakichś takich, wiesz, podstawowych rzeczach zupełnie, no nie? I czy to się kiedyś skończy, słuchaj, wiesz, jakby naprawdę mamy ten XXI wiek, wszystko jest elektronicznie, a ja w bardzo wielu miejscach wciąż muszę wypełniać jakieś głupoty, mam wrażenie, i pisać, oni wiedzą, jak ja się nazywam, a ja tak muszę to napisać, nie? Po co to jest i kiedy to się skończy?
Tak, jeszcze PESEL w trzech miejscach, datę urodzenia, jeszcze jakieś inne rzeczy.
Tak. No właśnie.
Wiesz co, tak, to wszystko to postępuje trochę od tych jakby bardziej popularnych usług. No te jakby te karteczki gdzieś tam zostaną pewnie i będą nam towarzyszyły. Natomiast no, tak jak powiedziałem, że to jest jakby taka usługa, czy tak jakby taki trend, który będzie wprowadzany, bo tak naprawdę nikt na tym nie traci. A oprócz obywatela, <laughs> który może czuć się śledzony, podglądany i tak dalej, bo to jest jakby jedyna obawa, bo co?
Mhm. No tak, ale rozumiem trochę tą obawę, ale jednak powiedziałeś na początku o tej pomocy, o tym, że to jest no jednak bardzo wygodne, prawda?
Mhm.
No bo jeżeli ja wejdę, pani mi tylko zobaczy, ja zeskanuję kciuka, czy pokażę telefon, cokolwiek, przyłożę swój dowód na ten czytnik i mam to wszystko wypełnione i zamiast tam siedzieć 15 minut, siedzę 3 i kolejki nie ma, no to...
Ale pewnie, że tak. Wiesz, no, na przykład my coś takiego wprowadzamy, czy też jakby testujemy, że pracujemy przy wizach, tak? I na przykład jest dużo błędów w formularzach wizowych.
Mhm.
To jakby trafi się każdemu, każdy może taki błąd zrobić, ale na przykład wprowadzamy coś takiego jak na przykład rozpoznawanie danych z paszportowych, czyli OCR, te OCR-y są coraz lepsze, albo też wręcz pobieranie danych, chcemy coś takiego wprowadzić, jak pobieranie danych na przykład z obywatela, tak?
Mhm. Mhm.
Że będziesz mógł sobie jakimś tam jednym przyciskiem, skanowaniem jednego QR-a kliknąć i pobrać wszystkie swoje dane i mieć tak wniosek w połowie wypełniony, poprawnie wypełniony i nie mieć problemów.
Naprawdę jest wiele ludzi płaczących z problemami w więzieniach i tak dalej, ze względów tylko na błędy jakieś we wniosku.
Rozmawiamy sobie o wakacjach, o zagranicy, o dokumentach naszych wyjazdowych, ale ta zmiana, która nadchodzi, która się dzieje, no bo wspomnieliśmy o tym na samym początku, że w niektórych krajach w Azji czy w krajach arabskich to już jest ta rewolucja, prawda, ona się już zadziała i ona dojdzie do nas prędzej czy później, czy nawet jeżeli będziemy się opierali i mówili, że no to jest pełna inwigilacja, to i tak się zadzieje, nie? Może za 5 lat, może za 10, może za 2, ale to nam też bardzo przyspieszy i bardzo pomoże. Więc jakbyśmy się teraz przenieśli do Polski, to co ty, jako ty i twoja firma, co wy byście zrobili tutaj, teraz, żeby nam się było, wiesz, łatwiej, szybciej, wygodniej?
Wiesz, no jakby to, czym pracujemy, no to jest taki trochę nasz chleb powszedni, w którym pracujemy, no ale jakby pracujemy nad tym, żeby przyspieszyć procesy, tak, żeby przyspieszyć procedury. Mamy w wielu miejscach już dane, które są twoje, masz to w tym wspomnianym mObywatelu, czy w innych miejscach i pracujemy na przykład nad tym, żeby te wnioski wizowe, które my przygotowujemy, były bez błędów i były wypełniane w miarę jakby szybko, no bo to zaciąganie tych informacji jest szybkie. Co prawda, no wiesz, no jesteśmy niewielką firmą i robimy to bardzo powoli. No, fajnie byłoby popracować z jakimś dużym software house'em, który by nas wspomógł, to byłoby moje marzenie, tak, żeby coś takiego zrobić, ale to występuje wszędzie. Jakby tak to powiedziałeś, te kolejki w urzędach i to, że można było przyspieszyć, no to byłoby coś wspaniałego, gdybyś mógł pewne rzeczy robić automatycznie. To wchodzi już w naprawdę wiele, wiele naszych miejsc. Już możemy pewne dokumenty sobie pobrać w formie elektronicznej, coś, co nie było dostępne jeszcze parę lat temu. Na przykład zaświadczenie o niekaralności jeszcze jakiś czas temu musiałeś być w tym sądzie, stać w tych kolejce, natomiast teraz już można to pobrać. Dużo rzeczy nasze Ministerstwo Sprawiedliwości już udostępniło jako zbiory otwarte, natomiast ciągle mamy jakby taki problem, żeby to połączyć, tak? Żebyś na przykład mógł szybko za pomocą jakiegoś urządzenia, aplikacji, móc sobie pewne rzeczy pobrać i jakby je obrabiać, trzymać w swoim portfelu, nie wiem, tym wirtualnym i wykorzystywać. To byłoby na przykład dla mnie super ekstra takie marzenie, że móc w takich sprawach pomóc naszym obywatelom, żeby coś takiego zrobić. I to się staje już powoli, wiesz, codziennością, bo mamy tych informacji, z których możemy korzystać, tych zbiorów otwartych coraz więcej. Unia Europejska zaczyna pracować nad swoimi systemami. Chińczycy to, wiesz, to Chińczycy to, co oni zrobili, to chyba połowę wiemy, a może nawet nie całą połowę, a resztę gdzieś tam jest poukrywane.
No tak.
Duże ośrodki też jakieś badawcze robią swoje testy na przykład paszportach wirtualnych, tak? No za chwilę, o tym chyba nie powiedzieliśmy, to jest sprawa ciekawa, że za chwilę spodziewajmy się, że nie będziemy mieli żadnych paszportów. Znaczy nie będziemy musieli mieć tych paszportów papierowych. I to naprawdę według mnie to jest sprawa bardzo krótkiej przyszłości. To tylko tak naprawdę te kwestie jakieś urzędnicze będą być może to blokowały, albo też jakby opór społeczeństwa, że on jakby nie chce się pozbyć.
No właśnie.
Zarezerwuj ten fotel. Twoja historia może zainspirować tysiące osób. Opowiedz ją w momentach. Napisz do nas.
The Shire. Beyond Coworking. Twoje miejsce do pracy i rozwoju. Notberg.com. Wizy, apostille i legalizacje dokumentów.
Co będzie, jak, nie wiem, zabraknie prądu, albo wiesz, będzie jakaś taka sytuacja, że ja nie mam tego paszportu, a tutaj nagle, wiesz, nie działa system i co ja mam zrobić?
Znaczy na pewno już te wersje takie, po pierwsze tak, zawsze się zdarzają jakieś awarie i to zdarzają się awarie bankowe, jakichś tam systemów różnych i tak dalej. No i masz jakąś tam procedurę, która to albo masz jakąś awaryjną, która przywraca to, albo masz jakąś procedurę, która umożliwia ci pokazanie jakiegoś zdjęcia, wydruku i tak dalej, czy jakiegoś skanu, czy na przykład znalezienia ciebie w jakimś tam systemie.
Mhm. Mhm.
Bo tam poruszyłeś kilka wątków. Jeśli chodzi o tych studentów, to wiesz, znaczy, to oczywiście można mieć sobie ten indeks, natomiast i ty, jako wykładowca, nie będziesz chciał przeglądać indeksów i sprawdzać, kto ma jaką ocenę, tylko będziesz chciał mieć listę, żebyś mógł sobie sfiltrować, sprawdzić i tak dalej, dokładnie.
Oczywiście mam system, tak, no to jest dużo szybciej niż kiedyś, w ogóle bez wątpienia. Nie muszę mieć papierowych żadnych formularzy przecież, tak? Wszystko robię w systemie, no nie?
Pewnie, wiesz, jakieś tam formy zostaną takie raz, że jakieś, powiedzmy, zabezpieczające, drugie, że jakieś tam formy takie bardziej kolekcjonerskie, ale wiesz, moim zdaniem jakby to, że to się zmieni, to nie jest kwestia, czy się zmieni, tylko po prostu kiedy. I to, co się wydarzyło, wiesz, w ostatnim roku w wielu krajach, no bo naprawdę wiele krajów, to nie robiłem dokładnego zestawienia, ale przynajmniej kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt krajów w ciągu jednego roku wprowadziło nowe rozwiązania wizowe, wiz elektronicznych. Coś, co jeszcze przed pandemią było wiele krajów, gdzie mogłeś taką wizę papierową otrzymać.
Mhm.
Teraz już tego nie ma i to nie mówimy tylko o takich krajach bardzo rozwiniętych, o których wcześniej wspomniałeś, tylko wiza elektroniczna jest i do Burkina Faso, i do Burundi, i do takich krajów, które byś myślał, że no, kiedy oni to zrobią, tak?
Mhm, no tak.
Ale no, od Libii poprzez no, naprawdę całą Afrykę są już na e-wizach i tam nikt tych papierowych nie robi. Oczywiście jest tam kilka krajów, które się tam jakoś trzyma, ale tam podejrzewam, że bardziej czynnik rozproszonego pieniądza tam ma znaczenie, <laughs> a nie systemu, ale wiesz, masz wszędzie wizy i to jak jeśli zostało w ciągu roku wprowadzone praktycznie w wielu, wielu krajach, to kwestia jakby dołączenia do tego dodatkowych dokumentów jest kwestią czasu.
<laughs> Znaczenie. Rozmawiamy sobie o dokumentach osobistych, czyli rozmawiamy o naszych paszportach, które my mamy i tak dalej, i tak dalej, i o tym, że Polacy wyjeżdżają za granicę, no ale też nie ma co ukrywać, do nas przyjeżdża dużo ludzi bardzo, prawda? I no, możemy się zastanawiać, to jest dobrze czy niedobrze, ale tak naprawdę Polska będzie potrzebowała ludzi do pracy i nie unikniemy tego pewnie w ciągu następnej dekady.
Mhm.
I pewnie fajnie by to było robić z głową, nie? Nie tylko jakby mieć politykę od tego, ale też żeby to było ogarnięte na wielu poziomach. W urzędach wojewódzkich są duże kolejki, ludzie nie wiedzą do końca, jak to ogarniać, to wszystko wymaga jakichś tam specjalnych procedur. Co można z tym zrobić?
To znowu przyjdzie jako odpowiedź ta Te rozwiązania elektroniczne, znaczy moim zdaniem, wiesz, no, wiele osób przyjeżdża do Polski, a też musisz sobie liczyć, jaka jest skala tych osób przyjeżdżających względem skali mieszkańców. Co robią kraje, którzy mają dużo mniej urzędników, taki Singapur, takie na przykład Zjednoczone Emiraty Arabskie.
Mhm. No właśnie. Tak.
U nich też jakby, jak się porównasz osób przyjeżdżających, jest dużo więcej, tych urzędników jest dużo mniej, problemów dużo mniej. U nas mamy, raz, że mamy tak trochę procedury, ja podczas naszego ostatniego rozmowy rozmawialiśmy sporo o tych procedurach i jakichś takich dziwnych sytuacjach, które są.
Ale też to jest kwestia biznesu, czyli styku biznesu z państwem, styku biznesu z ludźmi. No nie wiem, są elektroniczne potwierdzenia na przykład dokumentów papierowych, prawda? Czyli to też jest taka rzecz, która będzie sprawiała, że już no coraz mniej tej papierologii różnego typu będzie i pewnie będzie idąca za tym automatyzacja, tak jak tym mObywatelu, który mówi, że można by zaciągnąć z tego niektóre rzeczy do różnego typu formularzy. Czy tutaj widzisz przestrzeń na to, żeby to się zmieniało tak dobrze i wy tutaj możecie jakoś popracować też?
Jest ogromna przestrzeń, naprawdę przy tych firmach, przy różnego rodzaju dokumentów. Mamy bardzo dużo różnych drobiazgów, które musisz załatwić od momentu, załóżmy od uzyskania potwierdzenia, że na przykład masz firmę, tak? Czyli tutaj mamy już jakieś te potwierdzenia z KRS-u, te systemy KRS-owe, czy inne ministerialne, te zbiory otwarte, których musisz potwierdzić, począwszy do samego pracownika.
Mhm. Tak.
Teraz jest wprowadzony, już został wprowadzony w tym roku ten system ES, który Unia Europejska trochę wymusiła. W przyszłym roku ma być wprowadzone następne potwierdzenia przyjazdu, wyjazdu tych cudzoziemców, które będą już potwierdzone elektronicznie. Jakby już krok po kroku do tego zmierzamy, natomiast ciągle mamy bardzo rozproszone informacje. I to jest moim zdaniem taki jakby chyba największy problem tego samego systemu, że nie masz ich jakby zintegrowanych, że nie możesz za pomocą jakby wnioskując o jedną rzecz, jakby zaciągnąć pewnych informacji z kilku miejsc i uzyskać to tego, czego chcesz, co chcesz.
Mhm. Mhm.
Połączenie tych systemów, wykorzystanie tych samych danych w wielu miejscach na pewno by to w tym pomogło.
Czyli jednym z rozwiązań, jak rozumiem, jest agregowanie w jednym miejscu różnego typu systemów, czyli jedno jakby wielkie połączenie czegoś, co dzisiaj jest rozproszone, bo te systemy są różne.
Moim zdaniem tak. No jakby każdy urząd, czy też jakieś nasze służby pracują na swoich systemach. No, byłeś chyba na komendzie policji, gdzie policjant brał twój dowód i gdzieś tam spisywał twój PESEL, gdzieś tam na karteczce.
Proszę cię.
No ale to jest tylko, zostaje tam na karteczce, tak? A jakby o niczym więcej nie wiemy. Są takie rozwiązania w niektórych krajach, które polegają na tym, że jak załatwiasz jakąś sprawę, przychodzisz ze swoim dokumentem i on jest wkładany do czytnika. To chyba jest w niektórych bankach, chyba u nas już zaczyna to funkcjonować, że wkładasz dowód osobisty do czytnika i wszystko tam wyskakuje, wprowadza urzędnik jakieś rzeczy, wyciąga twoją kartkę i zostaje ślad po tym, że coś załatwiłeś, coś miałeś, masz swoją historię.
Mhm. Mhm. Tak, zgadza się. Od razu wiedzą. Tak jest. Mhm. Tak.
W wielu, wielu urzędach to widziałeś. No właśnie, wiesz, i teraz jeśli byś sobie jakby Jakby tą całą drogę tych rozwiązań zaplanował w ten sposób, żeby ona właśnie wykorzystywała informacje z różnych miejsc i mógłbyś do nich mieć dostęp dosyć szybki, to na pewno by to wszystko pomogło, ale no tego nie ma. No wiesz, no, idziesz do jakiegoś urzędu, proszą cię o zaświadczenie, że nie zalegasz z podatkami, zaświadczenie z ZUS-u.
Tak.
Dwa urzędy państwowe i ty musisz pójść z jednego do drugiego, przyjść z tą karteluszką i powiedzieć, że nie zalegam. Jaki jest tego sens?